W sobotnie popołudnie na boisku w Woliborzu odbyły się obchody Gminnego Dnia Dziecka.
Już od kilku lat Gminny Dzień Dziecka organizowany jest w gminie Nowa Ruda każdego roku w innej miejscowości. W tym roku postanowiliśmy zrobić to w Woliborzu, tym razem przy pomocy gminnych ochotniczych straży pożarnych, ponieważ panowie strażacy zaproponowali nam uatrakcyjnienie naszego Dnia Dziecka swoimi pokazami, swoją obecnością. Staraliśmy się zapewnić jak najwięcej atrakcji dla dzieci. Mamy na dzisiaj przygotowane malowanie twarzy, bańki mydlane, figury balonowe, przejazdy bryczką, animatorki, zawody sportowe i różnego rodzaju konkursy.
Była cała moc atrakcji, od malowania twarzy po pokazy umiejętności strażackich, w których OSP miało za zadanie uratować poszkodowanych z wraku oraz ugasić płonący samochód.
Nie wolno przemieszczać bez sensu.
W międzyczasie na płycie boiska animatorki wraz z maskotką Smokiem zajmowały się dziećmi i wymyślały przeróżne zabawy.
Pięknie! Proszę! Dobra, Bartuś idzie. Smok! Uwaga, brawo dla smoka! Wow, no ten to jak przeszedł.
Pięknie, pięknie. Podnosimy nogi, kaczuszki moje. Wow.
Oczywiście z okazji Dnia Dziecka życzę wszystkim dzieciom przede wszystkim uśmiechu i radosnego, takiego naprawdę dziecinnego dzieciństwa, takiego, żeby chcielibyśmy, żeby żadne dziecko nie zapłakało, łezki nie uroniło, choć tak się nie zdarza, ale życzę, żeby miały dobrych rodziców, dobrych opiekunów wokół i żeby ich dzieciństwo było naprawdę cudowne i słodkie.